No dobrze, to teraz dosyć już takich smętnych wspomnień. Wspomnieliśmy wszystkich.
No.
Także teraz bardzo proszę zdradzić nam swoje tajemnice szkolne, z czego się śmialiście, jak oszukiwaliście nauczycieli i różne inne takie.
Ja powiem, jak żeśmy y, przyszli do szkoły y, pierwszy dzień. Była akademia i na tej akademii y, kierownik Bukowski mówił do pierwszaków. Przynieś, jutro przyjdźcie znowu do szkoły, przynieście sobie dużo chleba, będziemy się bawić. Chleb przynieście z szynką, z kiełbasą, z, pa, z pasztetówką, nie? No i w tym momencie ktoś otwiera drzwi i mówi, że jest telefon do pana kierownika. No więc poszedł do kancelarii, wraca z powrotem i mówi, na czym ja to skończyłem? A kolega Jasiu mówi, na pasztetówce, proszę kierownika.
Ty, ale masz pamięć.
No i super. I teraz padło na Jasia, więc Jasiu opowiada następny.
Jasiu nic.
Proszę bardzo.
Jasiu był grzeczny chłopak, tam nikomu nie wybijał.
Tak, grzeczny chłopak, już widzimy. No słuchamy Jasia, jakie wspomnienia ma.
Ja tam żadnych wspomnień, to się zapomni, bez pięćdziesiąt pięć lat to już trzeba pozapominać.
Nie no, musisz coś pamiętać.
Ja my kawce, nie, komu Tadeusz my wywalili, co nam daty? Sikorze. Pamiętam, że my mu naczaskali za daty, że nam do, do pisania daty dwadzieścia pięć razy jedne daty, a my z Tadeuszem poszli, rozumiałem, już do domu mu nabombali. Na drugi dzień u Bukowskiego i po papie, z tej, z tej strony. To to pamiętam ja dziś.
No. To, i to była świetna opowieść grzecznego Jasia.
Tak.
To Jasiu teraz wyznacza następnego, który będzie opowiadał.
No to tak dla mnie.
Juras.
No. A, a grzeczny Jasiu to kiedyś tak, wszyscy znamy dni tygodnia, nie? To on odliczał tygodnie tak. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, szóstek, siódmek, ósmek, dziewiątek, niedziela. Niedzieli nie zapomniał.
Super.
Ty, ale lejesz wodę.
To teraz kto następny?
Ja może powiem, ale to było y, zrobione taki psikus, żeśmy zrobili panu y, kierownikowi Bukowskiemu, bo kiedyś zbierało się butelki. Wszyscy nosili butelki i koniec roku butelki trzeba było sprzedać. Więc pan y, dyrek-, y, kierownik wyznaczył mnie i kolegę Morysioka <laughs> słynnego.
Trzeba zaznaczyć, że wyście byli najsilniejsi chłopaki w ten czas.
Poworko, tak, poworkować, policzyć, posegregować, wypisać, napisać, przedstawić mi ile tego i tak żeśmy wszystko panu kierownikowi zanieśli i do skupu żeśmy zawieźli te butelki. Nie pamiętam, kto nas wiózł, ale tych butelek było paręset. Od ręki nam wypłacili, a Morysiak mówi tak: myśmy się tyle narobili, kupimy se winko. <laughs> W takie.
No. Patykiem pisane.
Tak, kupiliśmy te winko i teraz jak to odbić? No i Morysiok tam próbował i, i żeśmy bili, a to wiesz, takiej siły nie było, ale żeśmy odbili tą butelkę i z tego gwinta żeśmy szli do chaty z kasą i tak po łyczku, po łyczku. Doszliśmy do szkoły, koło figury, <laughs> koło figury już mi się dupcia zaczęła chwiać. A Morysiok mówi, musimy iść się rozliczyć, bo on był większy, miał, mógł więcej wypić, nie, i się dobrze czuł. Musimy iść się rozliczyć. Jak żeśmy weszli do kancelarii pana Bukowskiego, tylko na nas spojrzał, wiele o, wiedział o co chodzi. Ile żeście przepili? A Morysiak mówi, na buteleczkę winka.
czternaście złotych bodajże.
Kurwa, przepraszam, że tak brzydko powiem, jak w tej kancelarii nas wziął w obroty. To cyrkiel świstał nam nad uszami.
czternaście butelek.
Ja dostałem tyle strzałów, że rozumiesz, przez całą szkołę tyle nie dostałem. A Morysiak wlazł pod biurko i nie mógł go wyciągnąć. To tym cyrkiem nie. No, ale z tego nie zrobił żadnych tam y, użytków. I tak się zakończyło, ale to była siódma klasa. Myśmy myśleli, że on zachowanie obniży, ale zachowania nam nie obniżył i skończyło się super. To było pierwsze moje upicie się w szkole podstawowej.
No nieźle.
I ostatnie.
Masz co wspominać, nie?
No.
Tak.
Jakby nie było.
<laughs>
Świetnie. To kto następny?
Nie?
No i ja powiem, co też wywinąłem właśnie kierownikowi w szkole, ponieważ e,
Kaziu.
Bukowskiemu?
panu kierownikowi Bukowskiemu. Wiadomo jest, że kiedyś było modne w kozie zostać, czyli jak ktoś nie umiał, to po lekcjach, no i,
Po lekcjach.
To się mówiło na areszcie przynajmniej.
i na, albo na areszcie, no różne te określenia były. No i ja tam czegoś nie przygotowałem i na areszcie miałem zostać. I teraz wychodzimy ze starej, teraz salę gimnastyczną tam jest, ze starej szkoły, bo tamte pierwsze klasy były w pierwszej klasie. Idziemy, no i ja zdecydowałem sobie wewnętrznie, że ja w kozie nie zostanę, bo Zyguś Taczak, bo on jest syn Kowala, tak samo umiał jak ja i on w kozie nie został, a ja miałem zostać. I sobie powiedziałem, nie, ja w kozie nie zostanę. I pan kierownik mnie za rączkę, a ja go ząbkami poczęstowałem. Pan kierownik <laughs> nie tego, a ja go skopa. <laughs> I taka była, uciekłem.
Ale jakby on to teraz słyszał.
Kierownik, no, no ale to jest taka prawda.
No, no, mówię.
Kierownik, była taka pani Stefka Welk, no trzy lata starsza chyba od nas.
Rok.
Rok.
Rok, Stefka Welk, rok,
No.
Stefka rok.
rok tylko była.
czterdziesty siódmy. Siódmy.
Dobra, nieważne. Była starsza, rower miała, bo jeździła już rowerem, wysłała mnie, że mam zawrócić się. No ja mówię, no tu, ja już bym pobił się z nim, to się zawrócę.
No i po, i po, w pierwszej klasie.
A która to była klasa? Pierwsza.
I była powtórka, była. Jeszcze raz takie coś. I co ciekawe, kierownik Bukowski w ogóle ojcu nie powiedział. Na żadnej wywiadówce, na nic. Ojciec dowiedział się po pół roku, że ja się biłem z kierownikiem <laughs> szkoły, nie? I najciekawsze było to, że już przyszło państwo Adamskich. Tadeusz mówi, o, temu nie dasz rady, o, temu nie dasz rady, nie? Bo taki młody przyszedł pierwszy rok, uczył i Tadeusz podburzał mnie, ty nie dasz rady, ale mówię, to trzeba wziąć go sprytem. No to spryt był taki, że e, do szkoły, co potulnie szedł, ja byłem w ogóle grzeczny zawsze.
I do dzisiaj jestem.
<laughs> No jestem. Zaszedłem do szkoły, wpuścił mnie do klasy, nie, szkołę zamknął, no i słyszę i no nasłuchiwałem, aha, drzwi od kancelarii zamknięte, czyli poszedł do kancelarii. Do okna, otworzyłem okno, tornister wyrzuciłem przez okno raz, ja do uliczki, uliczka zamknięta, ale słupki były murowane i takie skosy miały te, tak. Wiesz, te rurki takie. Do tej rurki szybko torbę przerzuciłem, ciach, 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 przeskoczyłem. A on coś musiał słyszeć, bo okna trzasły i wyszedł, no ale trudno się mówi, mi już <laughs> zrobiłem faj, faj <laughs> i uciekłem. A potem już się poprawiłem, już nie miałem żadnych scesji w szkole. O nie! Kiedyś ja byłem straszny pamięciowiec. Z historii miałem dobre oceny, z geografii tam też. No, tam co kulało, to kulało.
A bitwa pod Grunwaldem kiedy...
Nie będę się chwalił, nie będę się chwalił, co kulało, bo kulały też.
Panie tak, bitwa pod Grunwaldem w którym roku była?
Ros, rosyjski.
Ten historyk.
<laughs> tysiąc czterysta dziesięć.
Oj, to jest
piętnastego lipca.
No, to, no. I boście mnie
dwudziestego drugiego lipca.
Nie,
A,
wytrącili, cholera.
piętnastego.
dwudziestego, jak? No odrodzenie.
Mówiłem, że, a, że aha. I jednego razu ja byłem pamięciowcem, także nie musiałem się uczyć. Kierownik Bukowski pięknie wykładał, czy historię, czy geografię. Tak. Jak on było, że wystarczyło to umieć, no to była super pozytywna ocena.
Zgadza się.
No i w związku z tym ja musiałem zostać w domu, bo były wykopki.
To wnuczki moje nieraz nie wiedzą tata, a ja im przypominam. No.
Praca była wykopki, nie byłem na lekcji. Poszedłem do szkoły, a on mnie z tego tematu zapytał, a Kaziu, bo się nie uczył. <laughs> I nic. No i dobra. A mieliśmy kolegę, nie ma go tutaj, Heniu Pospieszny. Ja idę z książką od, od katedry, nic nie powiedząc, ale pan Bukowski powiedział, słuchaj, następnym razem będzie cię z tego pytał i nie postawił mi jakiejś złej oceny, tylko przygotować się.
Młodzi nie wiedzą, co to katedra. Młodzi nie wiedzą, co to. Teraz nie ma katedry, mają mieć śmieli,
I Heniu, hi, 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 hi. Niosłem tę książkę, jak mu w nos zajwaniłem, od razu fontanna krwi wyleciała, ale nikt nic nie wiedział. On mówił, że się uderzył tylko. Heniu Pospieszny jeszcze jest taką dalszą, już taką poza szkołą, co się wydarzyło. Heniu Pospieszny, no, nie miał daru do prac ręcznych. Natomiast ja ta z prac ręcznych byłem, no coś było, nie miał żadnych takich do prac ręcznych.
I do śpiewu.
A ja, czekaj, już ostatni, o,
Kaziu, daj, daj głos Irce, ona ze śpiewu była lepsza.
Naj,
Ona
tak, ale
najładniej
pięknie
ostatni,
śpiewała.
śpiewała.
ostatni już taki e, akord. No i kurde, ja miałem dobre wyniki, zawsze tam łódka wystrugana, wy tego. I u nas w domu było dużo akacji, bo tam widzę akacje i z tej akacji te korę odrąbaliśmy.
No tak, tak, tak my robili.
I on przyszedł, Kaziu, pomóż mi, bo, bo muszę mieć tę łódkę zrobioną taką. No i ja toporeczkiem podcinam, podcinam i, i, i mówię, jeszcze tutaj puknę, a mój Heniu rękę podłożył, a ja mu toporeczkiem ciach i palce odleciały.
Robili my z akacji te łódki. No, ładne łódki my robili z akacji.
A tego nie pamiętam.
Afera, krzyk, co?
Ale odpadły mu?
Afera, krzyk.
Padły.
No to mu opuszki, te, te dwa opuszki mu upadły i do dziś nie ma ich.
Padły?
<laughs>
To mu rentę płaci.
A skąd wiesz?
Tego to nie słyszałem.
I na to rentę dostał?
No, co?
Rentę na to dostał?
Nie, nie, nie dostał. No.
Jeżeli chodzi o śpiew,
A tak to nie miałem jakichś innych.
Słuchajcie, no Irka teraz coś powie.
jeżeli chodzi o śpiew, o lekcję śpiewu, to ja wam powiem. Do y, odpowiedzi była wezwana Marylka Kalotka. Tak. Nie. No i wstała i Bukowski mówi, o czym mieliśmy na ostatniej lekcji? A ona mówi, na ostatniej lekcji mieliśmy o Chopinie. I zero dostała smyczkiem w łeb. Usiadła i powiada do mnie, a jak oni siedziała, mówi, cały wczorajszy wieczór się uczyłam, jeszcze smyczkiem dostała.
Zobacz, jakie chębie robiła. Litrowe.
A o tyle berce jeszcze powiedz.
Nie, już powiedziałam.
A powiedziałeś, to mnie nie było akurat.
Mówiła. Leberka.
No to teraz jeszcze coś ze swojego, bo to było o koleżance, a teraz o sobie.
No, ja byłam bardzo grzeczna.
No to coś grzecznego.
Jak spała.
<laughs> Ja miałam też zostać w kozie, bo podpowiadałam czytanie Krysi Maliny, nie? Podpowiadałam i za karę ona zostanie na areszcie i ty też, nie? No i teraz ym, siedziałam w tej klasie i przyszła y, Ala Bukowski i mówi, no to czytać, nie? No ja pierwsza czytałam, no to już umiesz, to możesz iść. No ale tych z Marianowa dogoniłam już tu koło, koło Roja tam, nie?
Aha, to szybko się puści.
No i z nimi razem szłam, no to bo trzeba było iść razem, nie? Przyszłam do domu i by było się nic nie wydało, że byłam na areszcie, nie? No ale ja zaraz w progu zaczęłam beczeć, nie? Bo byłam taka beksa, nie? Mama się pyta, czemu ty płaczesz? No bo siedziałam na areszcie. No ale przyszłaś na czas, no bo umiałam czytać. <laughs>
No świetnie, to kto następny?
Teraz Zenek coś powie.
No, no właśnie, no co, co ja mogę powiedzieć, bo
Coś fajnego.
<clears throat> taki też mały incydencik właśnie z kierownikiem szkoły Bukowskim. Nie wiem, czy mo- może nie pamiętacie, i, bo ja nie zaczynałem od pierwszej klasy, tylko ja przyszedłem do klasy czwartej.
Trzeci czy czwarty, no.
Tak.
No.
I przedtem żeśmy mieszkali na ziemiach odzyskanych. Byłem po komunii, bo tam na ziemiach odzyskanych byłem komunii. No i kupiłem sobie tam wieczne pióro. No i pierwszy dzień szkoła w Starym Mieście, to do Nowej Wsi. No i przyszedłem z tym wiecznym piórem, to jeszcze było no, full wypas na tłoczek, wieczne pióro, z złotą stalówką, czyli żółta była, no. No się mówiło, że to było złote. I słuchaj, Tadziu, i, i wyjąłem te pióro, zacząłem pisać.
No. Ty żeś
Wszyscy, panie, panie kierowniku, on pisze wiecznym piórem, a wszyscy mieli kałamarze i obsadki i jak w średniowieczu.
Ja pamiętam, no.
Kierownik przyszedł i mi pióro zarekwirował do kancelarii i dopiero mi te pióro oddał, jak żeśmy szli do domu. No muszę wam powiedzieć, że ja byłem przerażony. No bo kurczę, tak jakbym no z zachodu, no licząc to z jakiegoś państwa zachodniego, kurczę, do, do średniowiecza.
Bo z zachodu przyjechałeś tu do nas.
No mi się... A ja wam powiem, że właśnie na tych ziemiach odzyskanych żeśmy pisali wszyscy wiecznymi piórami wówczas i wtedy nawet już chyba trzech czy czterech uczniów miało długopisy. Były to długopisy, co dostali z paczką z Francji. No to, to już był szczyt szczytu, no ale mieć długopis to już tego. A wieczne pióro to pisali wszyscy. Także ja byłem rozczarowany, że w Nowej Wsi się pisze jeszcze obsadkami, stalówkami i były te kałamarze.
Że się na, nauczył pisać.
No, no i taki, taki był, taki był incydencik, no że, że po prostu uważałem, że, że, że tam, na, jak to żeśmy mówili, na zachodzie, no to już był rzeczywiście zachód. A tutaj, no to średniowiecze. No nie wspominając już o tym, że w Starym Mieście nie było prądu. No.
Nie.
Stare Miasto nie miało prądu, chyba Marianowo nie miało
No, kie, no.
Marianowo też nie miało prądu.
prądu. Czyli tak mówiąc po naszemu, no to rzeczywiście zadupie. A, a myśmy z tych ziem odzyskanych, no tam było wszystko, bo myśmy mieszkali w gospodarstwach poniemieckich.
Nie.
To,
Oni wszystko mieli.
to jest taka prawda, że te gospodarstwa wtedy tam były pięćdziesiąt lat do przodu jak tutaj.
To jest, o tym tak się może nie tego, ale ja to dzisiaj to widzę. Po prostu to było, myśmy mieszkali w gospodarstwach, a były też gospodarstwa, gdzie, gdzie były y, pianina w salonach i to były
Teraz Bogdan musi coś powiedzieć.
Nie wywołuj presji.
gospodarstwa rolnicze. Cały sprzęt był, było wszystko.
No, już powiedziałam. Ale się nazywam to.
Także żeśmy to po prostu, a tutaj nie było nic. Dopiero prąd założyli w sześćdziesiątym pierwszym, tak?
No to u nas też.
Drugim. Drugim, drugim, Janek, tak, drugim.
Drugi, drugi, w
No ja do, do
W
sześćdziesiątym drugim.
siódmej klasy przeszłam, szóstej do siódmej to co
sześćdziesiątym drugim, tak. No.
Marianowo też drugim.
siódma klasa bez prądu była. Na, na tym Lipowej, nie?
Także, także po prostu tutaj żeśmy lampa naftowa i no.
Bo sama wioska miała, nie?
Lipowa na końcu.
I nauka przy lampie naftowej.
Czyli można powiedzieć, że od lampy naftowej do światłowodu
Tak.
Do
Do
doszliście.
światłowodu.
światłowodu, tak jest.
No, bo światłowody teraz nam założyli.
To jest skok cywilizacyjny.
No.
Tak.
Gaz nam zakładają już.
Ale dzięki te światłowody, bo właśnie, właśnie Stare Miasto robili światłowody, Kaziu, łączyli na Wartosław.
No przyciągli do mnie, do, do nas na, na gaz. Bo tam tu Dębski miał, wiesz, datę i teraz przeciągali przy, przy ten.
A telewizor, telewizor był zamykany we w tym, w kasce takiej na kluczyk.
Tu jest na naszej stronie jest, nie?
Na klucz, na kłódkę był zamykany i tylko my ogląd...
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie, dokładnie, no.
No, i tylko my chodzili, jak były te naukowe jakieś te przedmioty tam w telewizji.
No, no. A, a, a do, do, widzisz, Jurek? A pamiętacie pierwszy raz, jak żeśmy telewizję, co znaczy ja pierwszy raz telewizję w ogóle na oczy widziałem, to właśnie kierownik Bukowski, ja należałem też, nie wiem kto jeszcze tutaj, no może będziecie, było kółko historyczne. I w ramach takiej nagrody kierownik Bukowski załatwił nam, żeśmy poszli do zakładu specjalnego w Nowej Wsi na
No.
Bo tam był pierwszy telewizor.
pół, pierwszy telewizor i tam żeśmy byli chyba pół godziny. Wiem, no, no to było tam no pierwszy raz, raz do tego pałacu żeśmy tam weszli i wiem, żeśmy poszli tak do góry na piętro, był taki salonik, gdzie była ta pani dyrektor tego domu, nie?
Ja, no. Mhm.
I, i wiem, że to była taka audycja o arrasach wawelskich przywiezionych z Ameryki.
Gdzieś tam były.
Tak. I to chyba żeśmy oglądali pół godziny. No oczywiście pani dyrektor tego domu, kierownik, no to sobie siedzieli przy kawce. No i, i pan kierownik spojrzał, mówi, no teraz to już będzie program dla starszych, bo to była chyba piąta po południu.
Kobra.
<laughs> I myśmy tup, tup, tup wszystkich, nas tam, tam odpowiednia pani sprowadziła do bramy. O, tam widziałem pierwszy telewizor, to taki był chyba siedemnaście czy dziewiętnaście cali, taki wiem, że mały.
No. No, to taki czarno-biały przede wszystkim.
No,
Ale to był dom pomocy poprawczej, społecznej, bo tam był przedtem był poprawczak.
nic, społeczny.
Dom dziecka.
Nie, nie,
Dom dziecka.
Czy dom
Dom
Kaziu,
dziecka, nie?
dziecka.
Oj, na ten
Ale dom
Kaziu,
temat to dom dziecka.
dziecka.
to już, to już był dom dla tych pań y, nerwowo chorych umysłowych,
O, dom dziecka. Pomocy.
Tak, tak.
no. I tam na tej wieży,
Bo do tego domu dziecka tośmy chodzili do dentysty.
Tak, do dentysty.
Tam było kiedyś tam.
no,
Ja się bardzo bałam tego domu dziecka.
To był szał, jak my chodzili do, do pałacu, do dentysty.
I, i przede wszystkim, przede wszystkim tam zaczę, była szkoła rolnicza. Była pier, no, pierwsze to, co
Tak, szkoła rolnicza była.
no.
te, po latach tam czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, tam była już szkoła rolnicza.
No.
I tam był dyrektor Miodowicz, nie?
Tego nie wiem.
Chyba tak.
Miodowicz, Miodowicz nie był w domu dziecka chyba.
Nie, nie, ale dom pomocy.
Tak.
No. Pomocy Miodowicz.
Mhm.
Tak.
A pierwszy telewizor w szkole?
O, nie
No to właśnie
W szkole nie było telewizora.
Czasów nie było.
Jak nie? No, te, telewizor był zamykany w tej, w tej ramce, w, w, siódma klasa, na dole tutaj my mieli siódmą klasę.
W szkole.
No,
Były, Była kastka, telewizor był wstawiony tam czarno-biały,
po lewej stronie.
Ja nie pamiętam.
mały, tak, i był zamykany na klucz.
Ale ja nie pamiętam, Jurek, bo ty w Nowej Wsi blisko szkoły mieszkałeś, to już było po siódmej klasie.
Na kłódkę.
Chyba
Ty leciałeś tak sobie.
To chyba było po siódmej, bo ja nie, ja nie pamiętam tego.
Nie, nikt nie pamięta.
Ten telewizor pamiętam, jak był zamykany w specjalnej skrzynce.
No Heniu, co?
Był, racja?
Był?
No, był zamykany specjalnie i na kłódkę był zamykany i, i jak były jakieś naukowe przedmioty, to cała ta siedem klas, tam pierwsza, druga, trzecia, wszyscy schodzili się do tej naszej siódmej klasy, siedzieli i my oglądali filmy oświatowe takie.
No, widzisz.
No, to nie pamiętam.
No widzisz?
Tak, tak, było, było.
No, ile to się na starość dowiesz jeszcze.
No, zgadzam, pod pamięcią to jeszcze mam, no.
To być może.
No. No. A, kino, a kino objazdowe pamiętacie?
A jakieś-
O,
Było, no, też było kino i na której to była tutaj po lewej stronie, jako tu, ta klasa była tu.
Siódma tam była po lewej, po prawej była szósta.
Mniejsze z tym, ale wiem, że przyjeżdżał, przyjeżdżał z aparatem facet na rowerze, miał aparat na rowerze.
A po lewej stronie przyjeżdżał.
Po lewej stronie.
Aparat miał w plecaku.
No ale rowerem przyjeżdżał. No.
Tak.
I, i wyświetlał filmy oświatowe.
To przyjeżdżał, nie?
I, i, I na koniec, jak, jak my te oświatowe, to pamiętam jedyną bajkę taką na koniec włączał, jak po tych oświatowych, włączał nam bajkę takim o tym bałwanie, co, co się te, na, na lato się chował tam gdzieś, te jakieś, tę bajkę to pamiętam.
Do zamrażarki.
No chował tam jakoś nie do zamrażarki, tylko tam do studni czy gdzieś go chował tę bajkę tam, te, te, ten, ten bałwan się chował tam, że taki był, no. Tę bajkę to jedyną no, na koniec zawsze włączał ten operator, tę bajeczkę taką, a tak to
I takie bałwany my zostali.
I bałwany my są do dzisiaj.
O, ale Jurek! Dość ty
A, a, ale, ale wyszkoleni, bo nikt nam nie powie na przykład, że my się nie nauczyli nic, bo na pieniądzach się znamy. Na robocie myśmy się znali, jesteśmy, dzieci, rodzinę całą wychowaliśmy, także wszyscy tu jak jesteśmy, w każdym razie ja jestem spełniony. I nie wiem jak wy, ale mówię, że ale... jestem zadowolony z tego, że tak jak mnie wyuczyli, wychowali mnie szacunku, uszanowania do rodziny, uszanowanie, żeby dzieci wychować, teraz chować wnuki i żeby oni mieli, byli naprawdę zadowoleni z dziadka i oczywiście nie ominę mojej babci też, Żony.
no.
No. Brawo.
No.
Dobra, Grażyna, takiego wywiadu nie miałaś. No weź tam nożyczki i dużo naucinaj, bo to...
Ale ja jeszcze mam jedno pytanie, bo tu mówiliście o tym, jak z flaszeczką, a jakieś papieroski, coś?
O,
Nie, nie,
Nie,
nie,
papierosów nie paliliśmy.
nie.
narkotyki, ani papierosy.
Nie. Ja pierwszego pa
To
Narkotyki żeś miał
papierosa
no a
Nie.
w
o
zapaliłem w wieku gdzieś siedemnastu
tych czasach.
Oj,
narkotykach, o tych całych
lat.
próby, próby były, były, były.
świniach.
Ale próby, ale już po szkole to było.
Ale no,
Po szkole, po szkole.
Skończyli, skończyli my szkołę siedem
W szkole nie było mowy.
I, i przede wszystkim...
klas i szliśmy przez Nową Wieś i tam, gdzie mieszka ten, po skutkach było tam, wiesz, sklepik był
sklepik, tam gdzie, gdzie mieszkała ta e,
Do gościńca.
i ktoś nam kupił, ktoś
Łowińska.
Moment.
nam kupił na, no,
Na końcu my tam mieszkali.
No, o.
I, i chciałbym jeszcze jedno coś powiedzieć.
na stare i na Stare Miasto mnie doszli i dziesięć sportów my w czterech spolili.
No. Kaziu.
To były sporty dziesiątki.
I tak wam, do was wszystkich mówię.
Dziesiątki, no.
Dziesiąt.
Dziesiątki.
Za tamtych czasów, jak my chodzili do szkoły podstawowej, nikt nie słyszał o wagarach.
Ale to...
Nie.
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 Wagarów w tamtych latach my
Nie było.
Papierosów.
niestety i papierosów, czy ja teraz, czy tam te, te jak te, te śmierdzidła, te używki,
Używki, czy co?
Narkotyki nieznane.
nic nie było wiadomo. Ani, mówię, nawet ten winka, tak tutaj ewentualnie kolega tutaj sobie wypił, bo miał okazję. No,
Za darmo, za darmo.
A wiecie, a wiecie dlaczego mamy takie wychowanie?
bo to było tak.
Bo nas wychowywali nauczyciele, którzy nam dali w sznupę, ale ojcu nie
Tak, właśnie chciałem na ten temat powiedzieć.
Nie,
powiedzieli.
Tak jest.
nie, nie.
Bo
Nauczyciele.